Zadanko mamy takie, jak widzimy. Setny raz robimy sobie podpunkt A, czyli wyznaczamy stałą z norma... Warunek normalizacji to jest to samo, co robiliśmy cały czas, nie? Czyli chodzi, normalizacja to jest ta, to jest takie coś, że całka z f od x to jest jeden, to jest normalizacja, no nie? Ten sam ten warunek cały czas. Oczywiście na przedziale, gdzie gęstość jest niezerowa i takie tam pierdolenie, wiadomo. No to na szybkości. A całka x kwadrat od zera do jedynki ma być równa jeden, yy, zatem a razy x do trzeciej przez trzy i tutaj sobie machniemy jeden, zero, nie? Przy policzonej całce już. To się równa po prostu a razy jedna trzecia. Przepraszam, już jest późno. To się równa jeden, czyli nasze a, no a na logikę to a musi być równe trzy, ja to zostawię tu na górze. Albo nie, nie zostawię, a nieważne, dobra, niech będzie, że a jest trzy. B, dystrybuanta. No to co? No to dystrybuanta to jest nasza całka po prostu nieoznaczona z gęstości, czyli jeżeli gęstość była trzy x kwadrat, to my całkujemy trzy x kwadrat. Po dx powiedzmy, raz będę kulturalny i napiszę. No i to jest co? Yy, trzy razy x do trzeciej przez trzy, czyli to jest po prostu x do trzeciej. No i jeszcze my sobie sprawdźmy, czy, yy, tak jak pamiętacie ten wykresik, nie? Jak jest dystrybuanta, powiedzmy na zielono, to jak tu jest wszystko zerowe, to tam, gdzie się gęstość zaczyna, patrzymy, czy, czy lewy przedział, yy, początek z lewej strony tego, gdzie się gęstość zaczyna, to czy dystrybuanta od tego miejsca będzie zerowa, czyli sprawdzamy, czy f od zera będzie równe zero i tam, gdzie jest koniec przedziału, gdzie gęstość jest niezerowa, czyli w naszym przypadku na jedynce, bo gęstość jest pomiędzy zerem a jedynką, to dystrybuanta od jedynki ma być też równa jedynce, nie? Czyli to jest ten warunek, że tutaj to ma iść tak i potem iść same jedynki, no nie? I w tych momentach ma być ciągła, czyli tu powiedzmy jest zero, tu jest jeden i po prostu chodzi tylko o to, żeby dystrybuanta była w tym przypadku ciągła, skoro gęstość jest też ciągła. I nie może być takiego skoku nagle, nie? Yy, z, no, nieważne. Dobra, w każdym razie sprawdzamy sobie, podstawiamy sobie, czyli liczymy, że zero do potęgi trzeciej, powiedzmy napiszę, żeby to miało ręce i nogi. Sprawdzamy, czy to jest zero, jest zero. No i f od jedynki jest jeden. Pasuje, czyli dystrybuanta to jest oczywiście to. Prawdopodobieństwo x większego od zero przecinek pięć to jest tak samo jakbyśmy wzięli, to jest to samo co, powiedzmy tutaj napiszę. Pamiętajmy, że to jest dokładnie to samo, co jeden minus prawdopodobieństwo x mniejszego równego zero przecinek pięć, a prawdopodobieństwo wszystkiego do jakiejś liczby to jest dystrybuanta z tej liczby, czyli jeden minus f od zero przecinek pięć.
Czyli to będzie jeden odjąć jedna druga do trzeciej, a nie jedna trzecia, tylko jedna druga. No i to jest jakieś siedem ósmych, nie? Wtedy. Czyli prawdopodobieństwo z tego B to siedem ósmych. Dobra, przenosimy się na dół. Lecimy do C. To będzie ciekawe. Średnia. Średnia, czyli wartość oczekiwana, yy, czyli właśnie to E do X, znaczy E X, przepraszam. Pamiętajmy, że gęstość to było trzy x kwadrat, no nie? Od zera do jeden. I teraz tak. Wartość oczekiwana to jest całka z x razy gęstość. Oczywiście na przedziale, gdzie są niezerowe te x. Zatem nasza wartość oczekiwana u nas to będzie po prostu całka z trzy x do trzeciej. I oczywiście na przedziale od zera do jeden. Czyli to będzie, trójkę sobie wyrzucimy, czyli będzie trzy, kreska jeden, zero i to będzie x do czwartej przez cztery. O, to będzie trzy razy i otwieramy nawias jedna czwarta odjąć zero, tak jakby, czyli to będzie po prostu, a zmieszczę jeszcze trzy czwarte. To jest wartość oczekiwana. Wariancja. Jeżeli chodzi o wariancję, to tu powiedzmy, że było C, kolorek czerwony, D. Wariancja, wzór na wariancję jest taki, że wartość się równa ex kwadrat, tak jakby w ten sposób, odjąć ex do kwadratu. Yy, tą wartość już mamy, tą z prawej, tą z lewej trzeba policzyć. I robimy to tak samo jak wartość oczekiwana zwykła, czyli liczymy sobie całeczkę od zera do jeden z x kwadrat razy f od x. Hmm, czyli to będzie po prostu trzy całka zero jeden x do czwartej, czyli to jest trzy kreska jeden zero. Hmm, to jest bodajże trzy razy jedna piąta chyba, nie? Czyli to będzie jakieś trzy piąte. Chyba jest to git. Jeszcze przejrzę. Wygląda dziwnie, ale to powinno być to. To jest to, tak. No dobra, no to czyli podstawiamy sobie od tego wzorku. Tutaj, czyli to będzie mniejsze z trzy piąte. Odjąć trzy czwarte do kwadratu, czyli to jest trzy piąte minus dziewięć szesnaście, czyli to jest na krzyż opierdolę wspólne mianowniki, czyli to jest czterdzieści osiem yy, osiemdziesiątych odjąć czterdzieści pięć, ale pierdolnięta wyjdzie ta wariancja. Czyli to są trzy osiemdziesiąte i to jest wynik. Dziękuję bardzo za uwagę.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę dziesiąta rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.